Hej, hej wszystkim, z tej strony Rycerz Prestigo oraz Qerx i gramy w Saints Row'a trójeczkę jak zwykle. Jedzie... No dobra, zajęty jesteś, okej.
Jak to zajęty, no.
No widzę, daję misję i nie może. O. Uśmie... A, przynajmniej blisko.
How you doing with the plans for the Deckers?
O.
I think we should be able to bring them down.
All right, where should I start?
Jak ty tu wylądowałeś, co?
I was speaking speculatively. Right now, I still have to crack a few databases.
To powiem ci, było złe.
Uh, then what should I be doing now?
Ja tu wchodzę do garażu, a w garażu zamiast samochodu ty.
Dealing with our current problem.
The Deckers are our problem, and you just said...
<laughs>
O, to mi się podoba.
I'm not talking about the Deckers. There are other problems out there, you know.
Nie wiem skąd to mamy, ale okej.
Well, yeah, but...
Here, meet me at Smiling Giant and I'll show you.
Co tam masz?
No poczekaj na mnie, to się dowiesz. <laughs>
That was too fucking easy.
Ale ty jak zwykle ociągasz.
Nie umiem motora. No wiesz, jak ty yy, zatkałeś cały garaż, nie mogłem wziąć.
A niebieski motor masz.
Fioletowy.
Casino, it's important my guests have a good time.
Ej, nawet nie zdążyłem dojechać, ham.
Jechałem powolutku, bez nitra.
What's up?
Tak.
You need to see this.
Aż już pod stołem nie siedzi.
Fortunately, this exclusive footage has come to light, and with us live, the man responsible, Eddie Killbane Pryor.
<laughs>
Thanks for being here, Eddie.
My pleasure, Jane. And please, call me Killbane.
Call me kill, kill by.
Very well. Killbane, there are some who claim you're a criminal.
<laughs> No, no. Jane, my dear, please.
Tak, tak.
The Saints are criminals.
Tak, filantropem.
Call me eccentric, but I'm just an entertainer slash businessman slash
O Boże. Biznes, biznes.
Tak.
philanthropist slash...
Biznesmenem.
Tak, biznesmen, jak z
We get it.
Where are they?
koziej dupy trąba.
No idea. They're broadcasting from an undisclosed location.
Tak.
Well, fucking disclose it.
I might be able to triangulate where they're shooting if you go to the broadcast towers and...
We're on it.
No to będziemy rozwałkę w centrum nadawczym robić pewnie.
Znowu.
Hehe. No to chyba, o. O, helikopter, piętnaście minut.
Called in a favor to get a helicopter. Use it. I'll explain when you're airborne.
Ciekawe gdzie on jest, co?
That asshole's gonna
Czemu ja się
Wsiadasz?
the Saints on you.
ruszać nie mogę?
I didn't think Killbane would try something this subtle.
Czemu?
Ty no, ja się ruszać nie mogę.
I'm sitting with a man the wrestling community has called the Walking Apocalypse.
Dobra. Się... A teraz?
Is such a moniker intended to frighten your fans as well as your foes?
Dalej nie, bo jakbym rozmawiał przez telefon.
Not at all. It's an
Ej.
<laughs> Ale klawiatura działa, bo mogę wziąć misję, escape.
inspiration to all
Nie, to czekaj, po prostu dojadę na miejsce i
No one stops this
And what about
zobaczymy,
Saints.
those that don't share that opinion?
czy po prostu, wiesz, jakoś ci puści dalej to.
Some may call that preying on the weak.
Zostawiłeś mnie!
Jak się nie ruszasz?
<laughs>
Nothing more than a Who truly prey on the weak.
Ja sobie zobaczę w ulepszenia.
Him attacking corporations, talking about the children.
Ulepszenie, ruszanie się, nie, poruszanie się w D L C.
This guy sounds like a bad politician.
They'll tell you
<laughs>
We'll be right back after a few words from our sponsors.
Kinsey, what are we to do?
Dalej nic.
I sent you coordinates to several radio towers. Head to the first one and let me know when you've landed.
Co na mnie trąbisz? Stać już tu nie można.
<laughs> Tak, szczególnie, że ruszyć się nie możesz.
You mentioned the kids you've helped.
Ah, yes.
Dobra, najwyżej postoisz w miejscu.
It's a two-month summer program that gets kids off the streets and into the ring.
<laughs> Cały odcinek.
There's been some concern
Taksówka przede mną stoi i na mnie trąbi.
Well, that's because parents are put. Maybe they should focus on a real threat,
Ale dziwne, że nie możesz się ruszyć.
No.
like the Third Street Saints.
strong words.
Oj, za chwilę. Guzik.
Slow down.
O, hajs jest, przeleję sobie hajs.
All the time. I'm just...
Nieskończony sprint może będę mógł kupić.
Why are the Deckers guarding a radio tower?
Aha.
They probably use these antennas at a Decker U S E C.
Oj, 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 coś rozsadzili.
Not surprising they leave guards.
You know about them?
Nie, za drogo, brakuje mi dziesięć tysięcy.
Kinsey, you are welcome to share these bits of information with me.
Use the transmitter I left under the seat.
Dawajcie mi moje pistolety, one są the best.
Place one next to the radio antenna, then head to the next tower.
Kinsey is good. She must have the whole town bugged by now. Who cares as long as she isn't bugging my bedroom? That does not seem likely. You sure about that?
Przecież zamontowałem nadajnik, o wuj chodzi.
Good point. She might have footage of Pierce, uh, anyway, I'll check with her.
No mnie tam nie ma.
Dobra, już? Oj, oj, dach się rozwalił. Boję się, że ten helikopter wybuchnie.
Muszę wierzyć na słowo, bo niestety nic nie widzę.
We're back with our exclusive interview.
Tak. Babka biegnie po schodach, wiesz, takie slow motion po prostu.
The controversy over your match against your former partner, Angel de la Muerte.
Te, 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 te.
People keep talking about a controversy when there isn't any.
Tak, e, zajebisty odcinek.
There can only be one legend.
Grałeś ostatnio coś ciekawego?
We fought, he lost, I won.
Nie.
If Angel de la Muerte was to come out of hiding, would you
A w co ostatnio grałeś?
Nic.
face him in a rematch?
Jak to?
Without his mask, he's nothing.
Ja, mi się udało wczoraj skończyć Dying Lighta.
Less than nothing.
Niestety nie udało mi się nic e, nagrać z niego, bo gra mi jakoś tak współpracę odmawiała.
Boots gets more respect from me. To consider a rematch would mean admitting he's still worthy of my time.
Let's hope he's not out there listening in.
To pograłbym Dying Lighta, pograłbym.
But to everyone else, we'll have more with Killbane in just a moment.
No, powiem ci, że to jest naprawdę opłaca się kupić tą grę, bo ona jest świetna. Gra jest po
Where do you get your equipment, Kinsey?
It's safer you don't know.
prostu warta swojej ceny. Gdyby chyba Wiesiek nie wychodził w tym roku,
What is that supposed to mean?
Well, probably means that it's safer if you
No.
to by można powiedzieć, że to by była jak na razie...
don't know. Well, it works, that's all that matters.
What are we gonna do about that video the press has?
Nie, jak na razie to jest najlepsza gra tego roku.
We'll let our P R departments earn their paychecks.
Przynajmniej jak dla mnie. Z drugiej strony tak naprawdę to przecież nic nie wyszło takiego super teraz na peceta.
People think we blew up a landmark. I don't think it's that easy. Then we will find Else. Why pay P R team if it's not for times like this?
No wiesz, ma wyjść G T A pięć, ale...
Covering up the small shit.
Ale tylko, że wiesz, yy, G T A pięć już dawno wyszło, więc raczej to będzie
<laughs> We do small shit?
Ja chcę chodzić.
pretendować do tytułu najlepszej gry roku. Bo to ile już? Trzy lata temu? Dwa lata temu jak już G T A pięć wyszła? To jest po prostu konwersja na P C.
W zeszłym roku.
Nie.
Mhm.
dwa tysiące trzynasty to wyszło chyba grudzień, czy jakoś tak.
Tak. Jak wszyscy mnie omijają.
<laughs> Stoi taki mm, na, na, na środku, to wiesz.
I can take a few more.
Tak wchodzę na dach, widzę pełno gości na dachu. Nie.
I will be done here soon.
No szybciej.
No robię, robię, no.
I wejdź do tego helikoptera.
There, got it. Sending the coordinates of the van.
What van?
A broadcasting van. It's where the signal is being sent from.
Ja skaczę z dachu, żeby się do helikoptera dostać.
Will Killbane be inside this van?
No!
<laughs>
Use the laser signal tracker to help me find the broadcast location.
Tak.
Use the what?
The light on the helicopter! Shine it on the van!
Czekaj, bo ci coś zbugowało. Postać się zbugowała.
Murder Brawl thirty-one is your upcoming wrestling event.
Skoczyła z dachu za mną, no, tak głupio pinda.
Safe.
To jest zdrowie tracisz.
No wybuch, bo s-, zaczęli strzelać do takiego czegoś wybuchowego, to wiesz.
Tak mi to opisałeś, że na pewno wiem do czego.
No nie do jakichś skrzynek na dachu, wiesz, skrzynki jakieś stały. Oni zaczęli do tego strzelać, skrzynka wybucha mi za plecami, no i dupa.
And what of those who've died at the event?
Ty się pośpiesz.
Nie.
Helikopter ci ucieka.
There may be children listening.
Yy, tam van.
Wiem, wiem, czekam aż ta Shaundi wsiądzie, ale widzę, że ma problemy.
When we come back with Killbane, we
Tak.
A spróbuj na mnie wciągnąć facet.
take a few calls from our listeners.
Próbuję. O, może wyląduję tutaj po prostu, żeby...
Wycofał się i ominął.
Bo może. Wsiadaj, co?
Ja?
Nie, ta Shaundi, kurde, skrypt mnie rozwala tutaj, dobra, widzę, że wsiadła.
G T A pięć na P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt, siedemnastego września dwa tysiące piątego. E, dwa tysiące trzynastego.
No trzynaście, czy tak jak mówiłem. Więc to raczej, wiesz, nie powinno być liczone jako gra, która wyszła po prostu, wiesz, w tym roku.
No.
Bo to gra już ma trzy lata, tylko po prostu, wiesz, wychodzi na pecety.
Eee, dwa.
No dwa.
Great.
Niecałe dwa nawet.
Xbox One i P S cztery, dwa tysiące czternasty, osiemnastego listopada.
You must have spooked them.
A ja dalej się ruszać nie mogę. Co trąbisz? A ja...
Potrąciłbyś mnie, a nie.
Co by to dało?
Nie.
Jakiś wóz transmisyjny, kurde, ścigam helikopterem, z którego leci taki gówniany laserek. No kurde, jaka chora misja.
No szybciej, szybciej. Chcę się już ruszać.
Z, z, zobacz, przecież ładnie pasek leci. Nie wiem, o co ci chodzi.
Mógłbyś by szybciej.
Udaj się na rozmowę, lol.
He's in an abandoned office building. Let me send you the location.
Na
Serio,
Good
rozmowę, tak.
pośpiesz się.
work, Kinzie. Now
<laughs>
No lecę tylko o tysiąc osiemset metrów.
we let him know who he's messing with. What are you gonna do?
Okay, patching your cell through.
Looks like we have a caller. You're on the air with Killbane. What's your question?
Listen carefully, stupid bag of shit.
I'm sorry. Do you have a question for me?
Do you like pain, walking
Zamówię sobie pojazd.
Dziwne, że nie mam
ass-apocalypse?
Uh, perhaps this has gone just a bit too far.
połowy napisów.
I'm not sure that's a question either. It sounds more like a threat.
No, podaj mi ten samochód.
No threats, just a promise.
Podaj mi ten samochód.
When I'm through with you, your lover won't be able to identify your body.
<laughs>
Okay, we need to...
Ooh!
Nie, trzysta metrów!
Someone talked to a washed-up wrestler, and now they think they can cut a promo.
Prestigo jak zwykle samemu wszystko musi robić. Jej.
No to ja mam, ja mam jeszcze tylko dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt siedem.
Listen, Eddie. This looks like the place. Kill them. Quickly and quietly. Quietly? Just kill them.
No po co do mnie strzelasz, chłoptasiu?
Winning never gets old.
Wejdź do budynku, okej.
Find Killbane. Bet that reporter knows. Let's ask. After we are done tending to these punks.
O nie, tylko tych mi brakowało.
Długo mam na ciebie czekać?
Tak. Czekasz, aż po ciebie przyjadę, tak?
Jak coś mi zrobisz?
Nie, gadam z tą... Próbuję się do tej babki dobrać, ale ciągle ci frajerzy przychodzą.
Dobra, to ja sobie poczytam promocję w Subway.
Tak. Knopki z Subwaya.
Mm, trzy w cenie dwóch.
Dwa w cenie trzech chyba.
Chciałbyś.
Kurna, ile tych jeszcze będzie przechodzić, co?
There are no challenges left.
Won. Porozmawiaj. Ale jakie biuro sobie tu urządzili.
It's been a while. You look good.
I want Killbane.
He mentioned heading north. You, you're not after me about the interview, are you?
Rusza na północ, no super.
Back to the helicopter. We are finishing this now. Let's put a bullet in that son of a bitch.
O, co nam ma być?
No wsiądź do tego helikoptera.
No, myś wiesz. Jakbyś tutaj był, to byś tak nie narzekał.
Nie. No szybciej.
No wsiadłem, ale tylko, że oczywiście tamta pinda gdzieś się zgubiła jak zwykle.
I'm bringing you into position. Just keep it steady so I get a shot. Make me proud, Shaundi.
Dobra, jesteś, Shaundi. Teleportuję, kurde.
Nie teleportuj.
Tak. Wpisuję komendę, nie działa. Dajcie mi rakietnicę, to Killbane'a sobie rozwalę.
No.
<laughs> No w końcu się...
Patrz, ukończyłem sam zadanie. Taki dobry jest.
Tak. Wy, wy, wykonałaś misję nie ruszając się z miejsca, tak?
<laughs> Dokładnie.
Gotcha. Damn it! What did you do? What did I do? I don't fucking know! Learn to fucking fly!
Naucz się, kurwa, latać.
<laughs> No. Ojej, oj.
Wszystko popsułeś.
Chyba ty. Ciebie nie było.
A kto za kółkiem siedział?
Ta, ta zamiast strzelić od razu, to byś kurna pół godziny zbierała.
You alright? I had him! I know, I know. It's not your fault. Something weird happened.
Something weird.
Oh, shit.
Cheers. A, mat. Haker cholerny. O, przynajmniej helikopter mamy.
Nie, nie lubię helikoptera.
Ale nie, on jest potrzebny do misji zabójstwa jednego. Też raz ukradłem na helikopter i było, żeby gościa zabić. Po prostu sobie wysiadłem z helikoptera.
O, mogę się ruszać.
O! Ale ten dźwięk jak ten.
Was wondering when you'd call.
Am I that predictable?
With the right algorithm, most people are, actually.
No, no za... Jakie chamstwo, wziąłeś to?
You figure out the difference then?
I think so. Come by my place, I'll fill you in.
Czekali, czekali, nagle zaczęli jechać.
Why does this make me nervous?
Ja tam są samochód, pojazd ała.
You shouldn't be. My place has a lot of character.
Jakiś idiota mi pod koła wbiegł.
I bet.
No kurde, mówię ci, ludzie to gra... biegać nie umieją. Naprawdę. Znowuż ktoś pod koła, jakiś fioletowy, mówię ci. Kurna, ludzie to grać nie umieją, naprawdę. Ja zapomniałem, że ja nitro mam.
Banda wariatów, normalnie.
Dobra, to było, było dziwne.
Nie lubię. O, znalazłem e, koks.
Pytanie, do którego brzegu mi przy... O! <laughs> Fuck the system. Gdzie ja jestem, kurna? Będę się paprał. Komórka. Nie mogę do dostawy. Czemu nie mogę pojazdu zamówić? Chamstwo.
Dobra, ja muszę wpław płynąć.
No ja też.
Tylko że ty pewnie samochodem jedziesz.
No ale pomyślałem, że wpław będzie szybciej.
Tak, no. Tyle, że byłem prawie pod brzegiem, nacisnąłem pod, podpłynięcie do brzegu. Nie, wróciłem je na brzeg tamten, przeciwny.
Klum, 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 klum.
Tam jeszcze ty, powiedz, że ty, ty ka- kanałem będziesz płynął na środku.
Nie, ja płynę pod mostem.
<laughs> Bo się widzę. Dobra, nie ufam temu podpłynięciu do brzegu, nie ufam temu. Przed następną misją po prostu chyba się samochód, zam- samolot zamówi, żeby dolecieć na miejsce.
Samolot nie możesz sam mówić.
Mogę, nie?
Nie.
Kupiłem przecież pionowzlot.
Time for your exercise.
Dobra. Szybko zawrócić.
Angered over Eddie Killbane Pryor's exclusive interview, members of the Hill Street Saints confronted several of his associates, gunning them down in an abandoned office building.
Na nitro. Kto będzie pierwszy wyścig? Wielki wyścig YouTube'a trwa.
Your very own Jane Valderrama cornered these now infamous killers to ask them their thoughts on the
Jaki masz dystans?
O, dwa trzysta.
accusations of the self-proclaimed philanthropist. While the conversation was punctuated with guns waving threateningly, the message was clear.
Ja dwa sześćset.
The Saints want to end Kilbane's life.
Ja już jestem na autostradzie.
The reasons behind this murderous intent did not come out, though the recent release of a video showing their involvement in the destruction of a memorial bridge
Ja również.
Ja już mam tylko tysiąc osiemset.
in Stillwater may have sparked their ire.
Oszukujesz.
Czemu?
This is Jane Valderrama, risking life and limb
Z buta biegnę?
No.
for you, Stillwater.
Tak. Udaj się do Kinzie, tak jakby nie mogło być w jak jakimś bardziej przystępnym miejscu.
Jezu, jaki ten ban jest wolny. tysiąc pięćset.
dziewięćset.
Dobra, skaczemy.
Całe. Heh.
No nie mów mi, że nie przejedziesz przez barierkę tym woźnym.
Kurna, zaliczyłem czołówkę. Ze słupem.
Yy, nie potrafił wypaść z barierki.
Hehe.
O, co się było? Twoja sprawka?
Nie.
I fuck shit up.
Bo ja myślałem, że samochód pułapkę zrobię, czyli samochód torpedę. A, policja do mnie strzela!
Dzięki, do mnie teraz też.
Tak, ze strzelby przez pół kilometra do mnie strzela. Moja wina.
osiemset metrów.
Będę szybciej.
No bo głupi słup wpadłem.
<gasps> Ten uśmiech, kurwa.
siedemset. Ile jeszcze?
A, pięćdziesiąt. Ja, tylko, że ja rzucam się na każdą napotkaną osobę.
Dam radę.
Wiesz, tak ktoś idzie, a ja się na niego rzucam.
You can hit the light.
Ale sprzętu ona tutaj ma.
Mhm.
It's... homey.
I don't see a bed.
Sleep is forbidden.
What the fuck did the Deckers do to the chopper?
Matt must have hacked into its flight computer and fried it with an E M P.
A.
You can do that?
You can do a lot worse. If Matt gets the Decker Usenet plugged into its central power grid, it's... Trust me, it's bad.
So how do we nail the Deckers?
Pierce przyszedł, rozwala.
If I could worm into their mainframe, I'd do all sorts of naughty things.
<laughs>
But I don't have the gear for that.
What would you need?
Something like this.
Jak, jak miecz to trzyma.
That's one of the most powerful learning computers in North America, and Stag's got one.
Jak nikt nie widzi, że to za plecami to trzyma. Nie sądziłem, że coś pojawi się w takiej stawce.
Thanks for the tip, Agent Kensington.
Ah, damn it!
Wait, that punk kid is Matt?
Pumpkin.
That punk kid is the cyber god who just crashed your helicopter. Cheers!
His people are probably halfway to the computer by now.
What?
Go!
Go! Oh, really? <laughs>
Nie, my jeszcze poczekamy godzinkę. Kawkę wypijemy, herbatkę, ciastko zjemy, no.
Ech, nie, nie mów, ja dzisiaj ciastko muszę upiec, a kawki nie mam. Zostanie, myślałem, że to jest kiepsko.
Możesz jechać szybciej.
Nie. Możesz zawsze wysiąść.
Wrac!
Where is Stag keeping his computer, Kinzie?
Teraz to się wypchaj.
At the S A G P R Center. Hurry!
Policja akurat do ciebie jedzie, to możesz się przejąć.
Powiedziałeś wysiąść, to wysiadłem.
Mówiłem, że możesz wysiąść. Tak ja... Jeszcze
Spoko, zabrałem ten taki wóz.
policji?
Nie, wóz to się trumny wozi.
So you and Shaundi were beating up a punk like Miller.
The helicopter went down,
Karawan.
O.
and he took the credit.
That sounds like you lost to me.
Och, to te nowe słowa.
There will be a rematch.
<laughs>
Cast your bets now.
Nie bój się, ja zaraz będę na miejscu, bo zostało mi dwieście metrów.
Brawo.
Samochód pocisk. Troszeczkę za późno wysiadłem.
Tak.
Ale mógłbyś się pośpieszyć.
Aren't you there yet?
Tak. Wątpię, że będę jechał.
Relax, we'll make it.
I don't want that little bastard beating me again.
Mówię, że zostało ci trzysta metrów.
Not possible, Kinzie. This time you have the Saints behind you.
No bo zostało mi trzysta metrów. Ale teraz.
Kinsey's a little high-strung, don't you think?
Perhaps a little. She may be eccentric, but at least she is sane.
Ciekawe, co się stanie, jak padniesz teraz.
You sure she still is?
O, super, brawo. Brawo, geniuszu. Ja pierdzielę.
Sam powiedziałem, że mogę.
Ale kurwa mówiłem, że możesz wysiąść, nie, że kurwa możesz się zabijać. Tak, i misja.
Sure thing, dog.
Patrz, ale blisko jesteśmy, dwieście metrów. Ja już dojechałem, a ty?
Nie.
Chociaż może najpierw trzeba było pójść do sklepu z bronią.
To idź. Gdzie ty niby jesteś, co?
I've still got it.
Coś mi się
Lol. Ale buga, wjechałem tam motorem i zsiadłem z motoru, wylądowałem z dala.
Właśnie widziałem.
Ej, już byliśmy przecież.
Musiałeś go podpalić.
Tak? Musiałeś go podpalić?
Ja nie mam podpalającej.
Tech in here.
If only we had time to look around and take some.
Ja chcę do windy.
Najpierw trzeba frajerów ściągać.
Nie mów mi, że ta winda na parterze nie działa.
Go home, Matt. Take your little Deckers with you.
Zobacz ich na długo, co?
You haven't won yet. We'll see about that.
Już.
Tak jeszcze się podpaliłem o ciało, brawo. O, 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 mój
Kinzie, that truck is moving and we're pinned down.
I called in reinforcements for you guys.
czołg.
Fuck reinforcements. We got a tank.
Oh no, don't you dare. I don't want that thing anywhere near my computer.
All right, Kinzie, we will do this your way.
Uhu. Siadasz?
Really?
Of course not. Come on, I'll drive.
Mam takie déjà vu trochę.
I am still in shape. Good.
Okay, following the truck on the street cams and... Oh, hell are you
Czekaj na mnie.
A co, też jedziesz czołgiem?
doing?
Going after the truck.
I said don't use the tank!
Nie, biegnę do ciebie.
We were a little short on time, Kinzie.
Dawaj.
Uh, Kinzie, you're breaking up.
No, I'm not. You're just using your mouth to pretend like you are.
I bum. Biegniesz?
Kinzie! Uh, Kinzie!
No biegnę.
I am not hearing you!
Ugh. Use the machine gun then, not the cannon.
Uszkodź koła, tak.
She seems upset, no?
Kto wymyślił, żeby uszkodzić koła w ciężarówce? Czołgiem uszkodź koła w ciężarówce, no brawo. Brawo za pomysłowość z tą misją. I ciężarówka stanęła. Trochę to było dziwne, ale okej.
No bo i koła uszkodziłeś, no.
Tak, tylko że strzelałem z czołgu, tego z działa głównego. Tak, to znaczy, tu już ma dobre koła. <laughs>
Uh, oh, oh, man.
So you're set, right?
Almost. I need a chair.
I'll give you fifty bucks. Pick out a nice one.
Funny, I'll explain it all once this thing's set up.
Ta i sama to sobie zamontuję w piwnicy, sama to zniesie.
Tak. Tak. Rozmontuję, wiesz, na chipy, będzie tak po chipie przenosić. Czyli my w tym miejscu kończymy. Widzimy się już za tydzień. Hejka wam, cześć.